Widzowie, dzisiaj związany z ten będziemy na koniu będę jeździć przez 24, znaczy przez cały film, nie na rowerze, tylko na koniu, przez cały czas po prostu. No i będę musiała wykonać właśnie 5 zadań związane z tym właśnie koniem. Więc pierwsze zadanie to muszę w domu. To można... Kurde, nie mogę. Z koniem. Myślę, że mogę się razem z koniem przeteleportować, ale no nie. Musiała wtedy konia zostawić, ale to by było bez sensu. Ale nawet nie mogę. Kurde, wolniejszy się stał. Dobra. Nie chcę. Ja nie chcę, muszę sobie zrobić dom, ale z małym wejściem, czyli to. Czyli muszę wejść do tego domku. Koniem, z koniem. Od razu. Kurde, on się staje wolniejszy, to jest właśnie najgorsze. Dobra. No i weszłam. Mam nadzieję, że zrobię te 5 zadań. Kolejne, dobra, nie mogę wejść tam na górę. Ale dobra, no, teraz wychodzę. No to było moje pierwsze zadanie, które było proste, a drugie zadanie to muszę jakby wykonać, że tak jakby okrążyć jakby Brookhaven, ale nie wiem. Najgorzej, że ten koń w jakimś czasie staje się wolniejszy, więc to jest właśnie najgorsze. Musimy tak jakby dokładnie obkrążać. No, tak, żeby tu. No i tak. Dobra. Zawsze znowu. Aha. Zadal. Musimy tak tą drogą podążać. Albo tam to było... No bo nieważne. Nigdy nie lubiłam tutaj chodzić. Nigdy.
No i tam, no i to będzie nasze jakby ominięcie. To jest takie okrążenie, no. Po prostu tam już chyba nie będziemy łazić, nie? No po drodze chciałam. Tylko za daleko się posunęłam z tym. Się zastanawiam, czy tutaj, czy dobra, tam lecimy. To tak mi się nie chce. Dobra, robimy skróty. No musimy tam. Później zawrócimy. Nie musimy tam do końca, ale zawrócimy. Chyba, że... Nie, dobra, nie. Za dużo. Ten jest wolniejszy. Dobra, wracamy. Ale nic nie było tu. Nie, to tu nie było. To było tam. Dlaczego jakoś tak przyspieszyć? Dobra. <clears throat> Teraz będę miała jakieś... Dobra. A czekaj, jak on skacze? Dobra. Bo właśnie się zastanawiam nad trzecie zadanie, to będzie... Teraz będę musiała wybudować... Albo... No kurde, nie będę mogła. Muszę teraz wskoczyć na dach kościołu. Drugie... Trzecie zadanie. Muszę zrobić 6 zadań, bo... Takie nudne trochę te zadania w sumie. Ale... Tak po prostu. Drabinę potrzebujemy, bo nie wiem czy... Nie wiem. Hop, nie. Trzeba skoczyć i hop. No to nie. Nie można tak. Boże, ta drabinka taka mała. No jak ja mam wskoczyć? Dobra, chyba to zadanie nie jest wykonalne. O. No i idziemy na zakupy po prostu z koniem, nie? To ja pojadę na zakupy z tym koniem.
Dobra. Jesteśmy na zakupach. Dobra, czekaj, już trzeba wózek wziąć. Więc jest szaleństwo być na zakup z koniem. Ale to kończymy. To jest szaleństwo, no serio. Weźmiemy sobie wafelka i to. Dobra, wychodzimy bez płacenia, a co tam nie ma nikogo. Teraz idziemy się zabawić z koniem. Koń będzie rzucać czy ja? No dobra, ja. A ogólnie niedawno się dowiedziałam, że w ogóle to dodali, dobra. Tego się nie da. No i przynajmniej się nie zdobywa jakichś ticketów za to. Dobra, nie chcę. Okej. I teraz jedziemy na ten. Może nie będziemy robić zadań, tylko po prostu będziemy szaleć z koniem. Razem z koniem. Ja chcę tam z koniem wejść. Dobra, gdzie? Jest dobra. Mam. Z koniem. Czyli takie... To jest to. A, jeszcze jest takie chyba. Z koń. Znowu. O Boże, Boziu. Hop. Teraz będziemy obrobiwywać z koniem. No ale nikogo nie ma.
Nie, jest to jakiś dom, ale szybko mnie zbanują. Dobra. Zamknięte. I zamknięte. No to wolę tam się włamać, nie? Czemu jak ja to robię, no to... Czemu usunęli dom? Przecież tutaj powiedzieć, że tych domów teraz nie ma do obrabowania. Ja muszę być na koniu. Dobra. Dobra, zjeżdżamy do zjeżdżalni z koniem. A nie, bo tak się nie da. Dobra. Jak najwyżej skoczymy. O, nie. Tutaj zawsze mam. Ui, ui. Ej, wejdziemy tam z koniem? Nie, nie da się. A nie da się, dobra. Dobra, nie. Wychodzimy stąd. Teraz próbujemy bank z koniem. Nie skacz. Spokojnie. To jest tylko obrabowanie. Boże, ja tutaj daję bombę, żeby otworzyć drzwi, a to trzeba kartę. Dobra, nie wiem, jak teraz wyjść. Dobra, może my kończymy już i bo... Kurde, nie skacz! Bo ryja tu do ściany. No. A teraz jak... Kurde, nie skacz. Wiem, że to jest... Dobra. Pa, pa, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli mi się podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i pa, pa!